Na rynku mamy całe mnóstwo urządzeń laserowych stosowanych we flebologii i do zamykania poszerzonych naczyń. Są to lasery działające na różnej zasadzie. W tej chwili, po wielu latach, dlatego że na przestrzeni lat te lasery, które stosowaliśmy, podlegały różnym modyfikacjom i się zmieniały. Natomiast po wielu latach w zasadzie doprowadziliśmy do tego, że używamy dwóch rodzajów urządzeń. Jeżeli chodzi o naczynia poszerzone na kończynach, to najbardziej skutecznymi są urządzenia emitujące promieniowanie w zakresie bliskiej podczerwieni. To jest promieniowanie o długości fali 1064 nanometry, tak zwany laser neodymowo-jagowy. To promieniowanie charakteryzuje się tym, że ma stosunkowo głęboką penetrację w głąb tkanek, czyli możemy sięgnąć dość głęboko położone naczynia, a przy tym lasery, które generują to promieniowanie właśnie, mogą mieć na tyle dużą moc, że wiązka promieniowania jest wystarczająco skuteczna, żeby dotrzeć na określoną głębokość, a energia, która dociera do tej głębokości, jest wystarczająca do tego, żeby te naczynia, o które nam chodzi, zamknąć. Czyli ta długość fali ma po pierwsze móc dotrzeć na określoną głębokość, po drugie musi być na tyle mocna, żeby efekty rozpraszania w tkankach, pochłaniania promieniowania były na tyle nieistotne, żeby można było zamknąć naczynie, żeby ta moc po prostu, która zostanie po dotarciu naczynia do naczynia, była wystarczająca. Często stosujemy też lasery tak zwane wysokoselektywne. Najczęściej to są lasery, które emitują światło widzialne o intensywnie zielonym bądź intensywnie żółtym zabarwieniu. Mówimy tutaj o laserze KTP, to jest właśnie laser zielony, ale laser również barwnikowy, czyli tak zwany PDL. Te dwa lasery, czy raczej ich generowane przez nie światło, charakteryzuje się bardzo wysokim powinowactwem do hemoglobiny. Natomiast ich mankamentem jest to, że działają znacznie płycej od mniej selektywnego lasera neodymowo-jagowego. Więc często w najnowszej generacji urządzeniach, takich jak na przykład laser podwójny, stosujemy jednocześnie dwie długości fali. Falę laserową PDL, czyli żółtą, razem z falą o długości 1064, zamykając jednocześnie naczynka powierzchowne i głębokie, cieńsze, delikatniejsze, które potrzebują większej selektywności promieniowania, ale też te grubsze, większe, głębiej położone, którym wystarcza niższa selektywność, ale które potrzebują większej głębokości działania. Więc często te lasery, czy te długości fali połączone w jednym laserze, jeżeli mamy dostęp do takiego urządzenia, uzupełniają się wzajemnie po to, żeby osiągać jak najlepsze efekty u danego pacjenta.